Wynik jest sprawą drugorzędną. Jeżeli chodzi o grę, no to zagraliśmy dzisiaj 3 razy 30 minut, 3 tercje. Praktycznie każdy z zawodników grał w okolicach 30 minut. Daliśmy szansę też pograć zawodnikom, którzy mniej grali. Zawodnicy już, był to ostatni dzień obozu, więc zawodnicy mieli w nogach ten ciężki obóz przygotowawczy. Koncentrujemy się na grze w Ekstraklasie. Jeżeli będą baraże, w co osobiście nie wierzę, no to tak samo trzeba będzie zagrać w tych barażach. Ale ja jestem optymistą i myślę, że PZPN nie zrobi już jakiegoś tutaj takiego wielkiego przekrętu z Widzewem Łódź i my będziemy grali bezpośrednio w Ekstraklasie.
No powiem szczerze, że twardo stąpam po ziemi i wszystkiego można się po PZPN spodziewać. Już nieraz ich decyzje dowiodły, że niczego nie można być pewnym. Myślę, że ta praca, którą wykonaliśmy i w tym sparingu, i na tym obozie, zaprocentuje przede wszystkim w walce o stawkę. Nie jest tak, że dzisiaj zawodnik zagra w pierwszym składzie, a jutro na następnym meczu jest też w pierwszym. Może być tak, że może być sytuacja, że jedenastka druga będzie grała w następnym spotkaniu. Także każdy walczy o swoje miejsce i na pewno trenerzy mają problem bogactwa w tym momencie.
Obóz przebywał spokojnie, pracowaliśmy bardzo ciężko, był to obóz typowo wydolnościowy, ciężka praca, trzy treningi dziennie. To miało na celu, zresztą to się odbiło też w dzisiejszym sparingu, w ostatnim sparingu, który przegraliśmy 2-1, było widać po prostu, że jesteśmy troszkę zajechani, no ale to taki obóz właśnie miał na celu, żeby właśnie popracować nad siłą, przede wszystkim nad siłą, wydolnością. Jeżeli chodzi o część organizacyjną, obóz bardzo sprawny, wszystko zaplanowane, bardzo dobry ośrodek, wszystko na miejscu, siłownia, hala, odnowa biologiczna, dwa boiska naturalne, dobrzy sparring partnerzy, także jesteśmy zadowoleni. To jest taka sytuacja w PZPN troszkę dziwna, troszkę chora i no niestety po raz kolejny, drugi sezon z kolei jesteśmy w takiej sytuacji, gdzie no nie wiemy, w jakiej lidze będziemy przystępować do końca, do jakiej ligi przystąpimy na początku sezonu, natomiast mamy nadzieję, że właśnie jutro się wszystko wyjaśni. Mam nadzieję, że zagramy sparing z Legią. Bardzo fajny przeciwnik, bardzo szczytny cel dla Sławka Rudki, dlatego też mam nadzieję, że tych baraży po prostu nie będzie. Każda forma, która ma wpływ na to, że w PZPN-ie, w siedzibie w Warszawie, w zarządzie będzie głośno o Koronie Kielce, na pewno jest dla nas pozytywna. Bardzo walczy o Łódź, o Ekstraklasę, bardzo walczy o ŁKS, bardzo walczy Widzew. Dlatego też nie może być tak, że nie będzie słychać o Koronie, gdzie przy tych ważnych decyzjach zarządu oni muszą czuć też presję i to na pewno pomoże klubowi, to na pewno pomoże nam wszystkim. To nam też pomaga i wierzymy w to, że wówczas ta presja kibiców, jeśli tam zarząd dostanie, nie wiem, ileś setek maili, to wówczas 3 razy się bardziej zastanowi nad decyzją, którą musi podjąć, niż by miał ją podjąć bez tych maili.
Korona Kielce powróciła z obozu przygotowawczego z Dzierżoniowa, gdzie spędziła półtora tygodnia. Już w sobotę na arenie Kielc o godzinie 12:30 kolejny sparing żółto-czerwonych. Korona Kielce podejmować będzie pierwszoligowego Dolcana Ząbki. Wstęp na ten mecz jest bezpłatny. Ale wcześniej w środę Komisja do Spraw Nagłych Polskiego Związku Piłki Nożnej wyda decyzję w sprawie degradacji Widzewa. Jeśli Widzew zostanie zdegradowany, czyli pozostanie w pierwszej lidze, Korona automatycznie awansuje do Ekstraklasy. Jeśli decyzja będzie inna, Korona będzie musiała rozegrać dwa mecze barażowe. Wszystkie informacje na ten temat znajdziecie Państwo na portalu internetowym www.echodnia.eu/pilka. Kamil Markiewicz, Echo Dnia.